Witamy na konferencji prasowej po meczu Broń Radom, Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Mamy dzisiaj tylko jednego trenera, trenera Broni Mateusza Dudka. Trener Pogoni za czerwoną kartkę pauzował i był na trybunach jako kibic. Tak więc, panie trenerze, ocena meczu.
Myślę, że ten mecz, tak jak każdy, można podzielić na momenty. Początek spotkania, dobrze wychodziliśmy do skoków pressingowych, trzymaliśmy Pogoń w miarę wysoko od nas. Te piętnaście dwadzieścia minut złapaliśmy więcej pewności siebie. Byliśmy w stanie gdzieś wychodzić z piłką pod, pod bramkę Pogoni, co dwa razy wykorzystali w atakach szybkich i, i jeden z tych ataków skończył się stratą bramki. Tutaj mogliśmy szybciej doskoczyć do strzelca, ale, ale no mówię, no Zinkiewicz pokazał jakość i, i wykorzystał nasz moment zawahania. W drugiej połowie znowu wracaliśmy do gry, ale Pogoń no, straszyła nas atakami szybkimi. Wierzyliśmy gdzieś do końca, że czy ta jedna, czy druga sytuacja się gdzieś nam pojawi i, i w końcówce pokazaliśmy charakter, gdzieś przechylając tą, tą część spotkania na naszą korzyść. W ostatecznym rozrachunku remisujemy, urywamy punkty liderowi. Wiadomo, chcielibyśmy każde spotkanie wygrać, ale nie zawsze się to na boisku jest taka możliwość, nie zawsze, nie zawsze można pokonać no, czołowy zespół, więc cieszymy się z tego punktu. Pokazaliśmy kilka ciekawych akcji, pokazaliśmy dużo charakteru i teraz mamy parę dni, żeby się przygotować na kolejny ciężki mecz z Łomżą.
Panie trenerze, to można powiedzieć, że ostatnia akcja meczu, jak w meczu z Pilicą, zdecydowała o wyniku.
No tutaj zawsze staramy się grać do końca i, i wierzymy, że jeżeli ten wynik jest na styku, to przechylimy go na, na naszą korzyść. Jeszcze daleko nam do Leverkusen, ale, ale będziemy robić wszystko, żeby te końcówki przechylać na naszą korzyść.